W kraju, w którym najważniejsze były tradycja i honor, stary mistrz kung fu
Zaczynamy trening.
wyćwiczył pięciu najlepszych wojowników, jacy stąpali po ziemi. Ale z największym wyzwaniem dopiero przyjdzie mu się zmierzyć.
Nadchodzę! Nie ma windy. Ale co tam?
Film twórców komedii Shrek i Madagaskar.
Co tak stoisz, Pando? Pokaż, co potrafisz.
A oni tak się będą gapić, czy może czymś się zajmą? Czy tam coś ewentualnie?
No uderz wreszcie.
To będzie jak grom z jasnego nieba. Stopy wirują, dekoncentrują wroga. Stary, aż się rozmywam! Styl niedźwiedzia, kochany!
Uderzasz czy nie?
Zatkało.
Everybody was kung fu
Jesteś gotowy? Gotowość to moje
Those cats were fast as lightning.
A będę mógł przebijać ściany, odbijać strzały oczami?
Skup się.
I znikać?
Skup się. Ten grubas nie może być wybrańcem. Musisz w niego uwierzyć.
Au! O! To było genialne! Mogę jeszcze raz?
Jeżeli skupisz się na walce, będziesz do bani. Jedyne, co do ciebie przemawia, to głód. Poczęstuj się, jeżeli dasz radę.
DreamWorks przedstawia film Kung Fu Panda.
Całkiem nieźle, Pando.
Nieźle, raczej <laughs> klasa sama w sobie!
Tak, masz rację. W sobie.
<laughs>
Każdy ma jakiegoś bzika, każdy jakieś hobby ma. Każdy ma jakiegoś bzika, każdy jakieś hobby ma. A ja w domu mam chomika, kota, rybki oraz psa.